Hej siemaneczko widzowie, witam was w drugiej części serii zdobywamy Excalibur. Dzisiaj ze mną będzie grać mój kolega. Poczekajmy na niego chwilę.
Siema.
No więc, jak mówiłem, dziś gramy z kolegą i zapomniałem wam dać w poprzednim filmie link do kanału jego, więc w tym odcinku dam. Możecie się przywitać z widzami.
Siemanko, xbasli na YouTubie, tak samo w sumie. Tutaj w Minecrafcie Basli. Możecie mnie jak nazywać jak chce. Chętnie pomogę Ludwikowi zdobyć Excalibur w 2 tygodnie.
Tak, widzowie, właśnie słyszeliście mojego.
A, subujcie i lajkujcie xbasli, pamiętajcie. A jak nie, to przyjdę do was w nocy. Wiem, gdzie mieszkacie.
Ej, to dawaj, Kafi, jesteś już na serwie?
No jestem. A ty jesteś gdzieś? To ja mogę się tepnąć do ciebie.
To poczekaj, dawaj na homa.
Ja nie mam tego hełna, więc poczekam.
Aha, dobra, to ja mam.
Możemy tam gdzieś bazę zbudować.
No spoko. To widzowie, dzisiaj jest druga część zdobywania Excalibura. Poczekaj, ukośnik, kit. Wezmę sobie jedzonko, bo nie z kitu gracza. Dobra. Możesz wysyłać TPA.
No już wysłałem.
Dobra.
Dobra, let's go. Let's me. A ty dalej z tą taktyką kopania sandu.
Jesteś?
A mówiłeś już widzom o niej?
No, w poprzednim odcinku mówiłem już.
A patrz jaki mam, znaczy skita GWP, patrz jaki kilof mam.
A kiedy go zdobyłeś?
Nie, ja już go mam od 2 miesięcy, kiedy Sagi zrobił to, że pod komendą Sagi masz za darmo ten jego kilof.
A.
Znaczy masz GWP na 3 dni za free. Dobra, wystawię już pierwszy.
Ja też za chwilę będę już.
Wystaw 64 2. Ja zniżam cenę do 20, bo to wtedy tak schodzi jak świeże bułeczki.
No, mówiłem już widzom w poprzednim odcinku.
A, dobra, ja w ogóle zapomniałem ci powiedzieć, bo na spawnie teraz są takie, że można za darmo grać w ruletkę i można wygrywać talent.
Ojej.
I wygrałem dzisiaj talent akrobaty.
A co on robi?
Właśnie nie wiem, bo nie da się nigdzie o tym przeczytać.
Ona coś kosztuje?
Jeżeli widzowie wiecie, to napiszcie na pewno w komentarzach. Co?
Ale ona, w sensie, jest za darmo ta ruletka.
Tak. O, już mi się sprzedał sosem.
A u tego, ale u tego ziomka co zdobyłeś tę twoją pierwszą rolę, tą cyrkową, czy...
No nie, tylko chyba cały czas masz. Nie wiem, ja tylko 5 spinów mi wystarczyło. A, i chciałem ci ten. Widzowie, chciałem powiedzieć, że ja jestem dobrowolny i chcę oddać 2 serca Ludwikowi, żeby... Bo jak pewnie widzicie, to nie ma zbytnio dużo ich. Przez to, że ostatnio trapowaliśmy i przez mój głupi błąd umarł.
Tak, tepnął się do nas ziomek. Prawdopodobnie z dużą ilością serc, bo nie mogliśmy go...
Bo udawał Knife Steve'ka, potem założył netherite... Nie, diamentowy set.
Tylko wiecie, my też mieliśmy diaksowy set, mieczyki mieliśmy, ale ziomuś miał...
No ale ty miałeś 5 serduszek, to u ciebie jakbyś miał skórzany set dla niego to było.
No. Ale ej, mam biblioteczkę losowo postawioną.
No to co? No wiem, dobra, to chodź. Ja bym się w ogóle wkopał i zrobił nam bazę tajną.
Tylko wiesz, ktoś może ją znaleźć.
No okej, no to zrobię głęboko bardzo.
No wiesz.
To ja się już wkopuję jak coś. Ja przygotuję.
Ja sprzedaję.
Ja chcę to na poziomie bedrocka zrobić chyba nawet. Ale moim zdaniem ty masz bardzo dużą... O Jezu, mam 3 HP. Umarł z diaksowym setem. Nie no, 2 HP mam.
Chyba nie.
Bra.
Gdzie ty jesteś?
No bo ja, nie, bo ja spadam do jakichś dziur i nie widzę nic. Czekaj, jest... Nie mogę odebrać zestawu gracza? Bra! Get out! Czekaj, gamma. O, jest tu, ej, jest tu gamma jak coś.
Poczekaj, ja ciebie tam widzę.
Nie kop się w ogóle. Nie kop się.
Ej, no faktycznie gamma. Zapomniałem.
To też się przyda nam, bo w sumie będzie nice.
A ja właśnie miałem, ja zapomniałem, bo miałem sobie pobrać tego Optifine'a, ale nie pobrałem.
Girls, co to było Optifine, bo zapomniałem.
Taki texture pack, który ci jakby robi realistycznego Minecrafta.
A po co to pobierać? To ci tylko będzie lagowało kompa.
No w sensie lepsza grafika i najczęściej w Optifine'ach nie.
Czy ty widzom to obiecałeś?
Nie, ale chyba tam w jednym odcinku z serii nowej z Minecrafta to tam mówiłem widzom,
Ja już wiem, co robi akrobata. Stary akrobata jest OP.
co robi.
Od czasu do czasu mnie tak wybija do góry, robi mi takiego jumpinga. Jak się wkopiesz w taki...
A
Jak robisz spację w takich tunelach, to ci się tak to odpala.
ja raz miałem tam jakąś tą papugę, która mi dawała spowolnienie, ale jumpa. I tam jakiegoś jeszcze chyba, wiesz, sharpnessa chyba.
No to git.
Tylko że już jej nie mam, bo ktoś mnie zabił z nią.
Znając swoje możliwości talentowe, jeżeli chodzi o biznes, to ty masz wielką szansę zdobyć ten Excalibur.
Przed chwilą rozmawiałem z Liso i powiedział, że nie mam szans w ogóle.
I ty wygrasz. To on nie ma szans moim zdaniem.
<laughs> No właśnie. Ej, to zrobię coś takiego, że jak wygram zakład, to musi mi dać jedno labubu, bo ma 6. Za darmo.
No bra.
<laughs>
To jest sus.
Stilnę mu jednego.
Jak coś, widzowie, to się nagrywa, więc wszystko, co on powie dziwnego, będę mógł złożyć w sądzie za 3 lata.
No co, czemu w sądzie?
Bo mi się nudzi.
No to niech ci się nudzi nadal. Chcesz kogoś pozdrowić na filmie?
Tak.
To mów kogo.
Siebie.
<laughs> Okej. A więc Kapi pozdrawia Kapiego.
I subskrybujcie.
Kogo?
I subskrybujcie mnie, bo was znajdę, mówię.
<laughs> Nie, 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 nie.
Który raz mam powtarzać.
Nie wierzcie mu.
Będę ci straszył widzów.
To nie strasz, bo nie będą mnie oglądać.
A i tak szczerze, Ludwik, musimy w innym miejscu zrobić pod ziemią bazę. Nie możemy tutaj.
Bo?
Tu możesz mieć tylko homa. Wiesz dlaczego?
Bo. Co?
Bo stary, tutaj jest wszystko wykopane i się nie da bazy zrobić, bo to jest tak łatwo znaleźć. To ja idę na RTP.
To idź. Tylko wiesz, coś konkretnego, nie wiem. Ty darmowy crafting? Jaśnik. Ty akurat mi się idealnie.
Dobra, jestem na losowych.
Ej, zaryzykuję i dam za 50. 74 za 50.
A jak coś, już odkryłem, jak wywalać to z rynku, to co już chciałeś kupić.
Ale co?
No żeby zmienić cenę albo to zabrać, co już chciałeś sprzedać.
A, no wiem.
To próbowałeś sprzedać.
No ja wiem, jak to się robi. Bo ty chyba tego właśnie nie mogłeś rozkminić. Ej, wiesz, co się opłaca?
Nie o to chodzi, tylko nie wiem dlaczego, ale patrz, na czacie nie mogę nic napisać, też mi to nie działa.
No jest szansa, że po prostu ciągle piszesz to samo.
Nie, piszę właśnie. O, widać, że tutaj ktoś uciekał przez strapa, bo obsydian do góry był strasznie mocno wybudowany. Ale teraz znaleźć miejsce na fajną bazę jest mega ciężkie też, bo już są rozkopane do bedrocka miejsca.
Ej, co robi piruecik?
A ty to dropnąłeś?
Night resistance. Jakiś resistance mi to dało.
To chyba to co ten.
Niemożliwe się stało.
Dostałem jakąś papuszkę sobie.
Znalazłem niewykopaną rudę żelaza.
No ja wcześniej też. A ja miałem fortunę na kilofu.
No aha, ej, jakbyś widział, jak jest rozkopany jest ten chyba jakbyś rozkopany do bedrocka, wiesz, jak tutaj jest?
Jak?
O, akrobata mi teraz zadziała, że mnie tak wywaliło, że prawie do lawy wpadłem.
Aha.
Aha, tu była czyjaś baza. To co dużą miał. Tylko oczywiście nic nie zostało, pewnie po 3 dniach.
Ej, bo też w sumie kiedy...
Skrzynka! Nic w niej nie ma.
Ej, w sumie też polecam ci ten, jak znajdziesz, to się szukać tych. Kurde, jak to było? Bo kiedyś było porozstawianych tych skrzynek tych endowych, jak one miały.
No, Ender Chest.
No i z nich wypada obsydian, który no, trochę tam drogo chodzi, nie? Nie jest jakiś tani.
Poczekaj, za chwilę wracam.
Spoko.
Na razie widzowie, zaraz wrócę.
Okej, więc zostanę na sekundę sam. Jak Alo, czy tam Liso, jak to się tam...
Halo, już jestem.
Dobra. Jak Liso lub Alo, jak chcę, jak, no, nie wiem, mam cię nazywać chyba Liso, bo to jest twój taki nick bardziej. Co jest ty? Takie półpłytkowe coś dziwnego. Ej, co to jest?
A co ty, Liso dołączył do rozmowy?
Nie, ale jak Liso to wygląda, to wiedz, że jak wygram z tą zakład, że nie zdobędę Excaliburu, to nie wiem, co mi.
A, Liso, pozdrawiam, pozdrawiam. Sorry za tamtą akcję.
No, jak my pozdrawiamy wszyscy we dwójkę Liso, ale jak wygram, to wcześniej tam mówiłem, że masz mi dać jedno labubu.
Na pewno się nie zgodzi, brat.
Wiem.
A w sumie, że ty zdobędziesz Excalibur, to wiesz, że on może się specjalnie chcieć, żebyś go tepnął i cię zabije?
No, ale... No nie, bo ja mam Excalibur, który pewnie będę mieć ciągle w Ender Chestie, nie?
Ale zanim zdobędziesz, zanim zdobędziesz.
Ale...
Może ci strollować gierkę.
Aha.
Albo nie wiem, zapłacić pieniądze na jakiś, nie wiem, prawie... Bo są ja kiedyś słyszałem, że byli jakieś że można wynająć asasina na Anarchii GG. Dosłownie niektórzy takie propozycje składają ludziom.
Ej, może
A jeżeli przegram?
kiedyś stworzymy jakiś serwer. Na przykład, że dla małych youtuberów.
No może, ale jak przegram, to wpłacę na jakąś może charytatywną zbiórkę 10 zł, bo to dużo nie mam.
Bro, nawet ledwo ci ogląda na twoich filmach 40, 100 osób, a ty mówisz, że będziesz wpłacał na charytatywną zbiórkę pieniądze.
Nieważne jakim człowiekiem jesteś, musisz być dobry.
No to ci się nie opłaca na filmach przecież.
No co mi się nie opłaca, co? Chcę, jak będziesz niepełnosprawny?
A dobra, 2 grosze jeszcze rozumiem wrzucić. Nie no.
10 zł to jest mało.
No wiem, no to takie sobie, no to tak.
No w tych czasach to nic nie kupisz za 10 zł.
Nie, kupisz loda.
No ale lodem się nie najesz.
Najesz się. Bo możesz kupić 3 lody.
Ale lody to...
Dobra, możesz się tepać, bo już zbudowałem.
Ale ja tutaj szukam ender chestów sobie. I zbieram obsydian za chwilę, bo chcę w sumie...
Postawiłem homa.
Chcę w sumie...
Ale ja chcę ci też serce oddać, a mam skrzynkę.
Szybko. Ej, co mnie walnęło? Czy to mi dało tego? Bo nikt mnie nie walnął, bo nie mam tego. To albo mi był fall damage, albo nie wiem.
Ej, tepasz się, bo ja chcę ci te serduszka oddać.
To już, poczekaj.
I se ustaw homa, bo to będzie nasza baza.
Jak przypadkowo kliknę F3, pokażę kordy, to...
No to już po nas, bo po tym filmie, jak my nagramy drugą część, to ta baza będzie zgrifowana.
Ale to poczekaj, to później pozbieram, to poczekaj, TPA Basli, dobra.
Tepasz się?
Powiedz, jak jesteś gotowy.
Tepa accept. Już jestem.
Dobra, to wysłałem. A nie! Poczekaj, ukośnik TPA Basli. Dobra, teraz wysłałem.
Dobra, masz. No i możesz mnie zabijać, bo ja już itemki. Ja mam w skrzynce itemki.
Poczekaj.
Siema.
Wait.
Masz tą papuszkę.
No. Ukośnik. Ale przecież możesz dać wypłać serca.
Dobra.
No.
Ej, co? Słyszałeś to?
Co?
Takie...
Że moja papuga.
Ale nie, takie jakby creepy postać tak mówię. Co grzejesz mi w skrzyni? Ja poczekaj.
Nic nie wziąłem.
Jak?
Ukośnik.
Wyrzuć?
Wyplac. Wyplac. Tylko wypłać, ale wyplac się pisze. Serca.
Wersja.
I napisz jaką ilość.
Gracz nie może mieć mniej niż 10. Kurde, no to ci mogę tylko jedno.
No to spoko. To jeden raz cię jeszcze zabiję. To dzięki, mogę użyć?
No używaj. No i dobra, bij mnie.
Dobra.
S, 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 no.
Udekorować bazy mi nie dobro. Nie no, bij mnie.
Ej, dostałem serce?
Dobra.
Dobra, dostałem. Mam 6. To dzięki, Kapi. To chodź na homa. A masz tu homa?
Na serio mi się tamten home nie ustawił?
Dobra, dawaj, tepaj.
Poczekaj. Sprawdzę swojego A co ja miałem na pierwszym home'ie? Aha, jakieś podwodne miejsce, w którym pewnie zaraz zdechnę. Help me. Dobra, TPA. Sersuriv. Już możesz dawać accepta.
Dobra.
Dobra.
Mam 2,5 tysiąca kasy.
Ej, czy... Aha, bo mi gamma się wyłączyła.
Ej, to ustaw sobie tutaj homa.
No już ustawiam. Go sobie rzeczy zbiorę. Najpierw może. Ukośnik.
Ja jeden powiększę trochę sufit, żeby się trochę wygodniej.
A jak to się wpisuje po prostu home i tyle?
Ukośnik home. Tam możesz edytować tego twojego home'a i po prostu go usunąć.
Nie posiadasz dostępów. No bro, no jak zawsze mam.
No ale nie możesz ustawić drugiego. Bo nie masz G-VIP-a, czy tam VIP-a. Możesz mieć tylko jednego.
Aha. No to dobra.
Dobra, ja będę już powoli kończyć ten film. Zrobimy jeszcze trzecią część, bo ten film już trwa prawie 20 minut. To sobie ustawisz home'a i kończymy.
No nie, no znowu się tepnąłem na tego starego home'a.
Nie. Jestem tutaj.
Dobra, ruszyłem się.
Tam musisz nakierować i prawym chyba klik. Nie, lewym, lewym, nie, prawym lub lewym.
Usuń. Zatwierdź. No już mam tu.
I teraz. Dobra, masz? Dobra. To widzowie, będzie już koniec tego filmu.
No mam.
Widzimy się w następnym.
Do widzenia, subskrybujcie xbasli X. To są moje ostatnie słowa tego odcinka. Może poza kamerą zaczniemy coś rozbudowywać, co nie?
Dobra, widzowie. No to jeszcze raz się z wami żegnam. Siema i do widzenia.